W tym filmie pokażę Ci, jak zarządzać swoimi pieniędzmi, kiedy otrzymujesz wypłatę. Niezależnie od tego, czy zaczynasz kompletnie od zera, czy też masz już doświadczenie w zarządzaniu pieniędzmi, ten film to must have dla każdego, kto chce świadomie dysponować tym, co ma i zmierzać do finansowej niezależności. Pamiętajcie, że to, co usłyszycie w tym filmie, to jest tylko i wyłącznie moje zdanie i nie jest to porada inwestycyjna. W Polsce wiele osób nie kontroluje swoich finansów. Pensja wpływa na konto, a pieniądze szybko uciekają to w jedną, to w drugą stronę, bez jakiegoś wyraźnego celu, a już tym bardziej bez świadomości, co się z nimi stało. Dziś pokażę Ci, jak mądrze zapłacić najpierw sobie w siedmiu prostych krokach, które możesz wdrożyć w życie właściwie już teraz. Krok pierwszy po otrzymaniu wypłaty – spłacanie zadłużenia. Pierwsza rzecz, jaką należy zrobić, to opłacić wszelkiego rodzaju zobowiązania, takie jak kredyty hipoteczne, kredyty gotówkowe, raty za sprzęt R T V, A G D, czy na przykład zadłużenia na karcie kredytowej, jeśli taką posiadasz. Każda terminowa spłata raty, niezależnie od jej wysokości, jest odnotowywana w Biurze Informacji Kredytowej, a B I K to centralna baza danych, w której banki i inne instytucje sprawdzają historię kredytową potencjalnych kredytobiorców. I w Polsce takie terminowe spłaty mają ogromny wpływ na Twoją przyszłą zdolność kredytową. I nawet jedno spóźnienie może utrudnić w przyszłości uzyskanie na przykład kredytu hipotecznego czy jakiejś innej pożyczki. Tutaj prosta zasada mówi, że im mniej długów, tym lepiej. Ale jeśli planujesz wziąć na przykład kredyt hipoteczny, to lepiej płacić regularnie raty za elektronikę. Nie mówiąc już o fakcie, że jeśli postanowisz nie płacić, no to prędzej czy później zapuka komornik, ale to już chyba każdy wie. To też ciekawe, że takie raty na elektronikę czy inne produkty, tak zwane raty zero, to też forma kredytu. I wcale nie są one darmowe, bo ceną są tutaj nasze dane, które przekazujemy do banków. Krok drugi po otrzymaniu wypłaty to odłożenie pieniędzy na te podstawowe potrzeby, takie jak wynajem mieszkania, jak jedzenie, jak rachunki za media, prąd, woda, gaz, jak transport, czyli bilety do komunikacji miejskiej, czy paliwo, jeśli jeździsz samochodem, podstawowe ubezpieczenia, takie jak O C na samochód oraz leki i ta niezbędna opieka zdrowotna. W tym miejscu duże oszczędności można poczynić właśnie na tym transporcie. Jeżeli dopiero zaczynasz budować swój majątek, to drogi samochód będzie ciągnął po kieszeni na każdym możliwym kroku. Od ubezpieczenia, przez serwisy i przeglądy, przez paliwo, aż po ewentualne naprawy po stłuczkach. No bo jesteśmy tylko ludźmi, każdemu może coś takiego się wydarzyć.
Wielu ekspertów zaleca, aby wartość samochodu, który posiadasz, nie przekraczała równowartości czterech do sześciu wypłat. I kolejna decyzja, którą można podjąć. I tutaj każdy przypadek jest inny. Natomiast dla niektórych osób po prostu lepszym rozwiązaniem będzie skredytowanie własnego mieszkania czy też domu i płacenie rat kredytu zamiast płacenia wynajmu. Ale pamiętajcie, że to nie jest rozwiązanie, jak to się mówi, one size fits all. Szczególnie, że nie każdy ma zdolność kredytową i nie każdy jest w stanie wziąć na przykład kredyt hipoteczny, który jest takim, no powiedzmy, sensownym rozwiązaniem, jeżeli mówimy o jakichś długach. Osobiście nie posiadam kredytów, skupiam się przede wszystkim na zwiększaniu swoich zarobków, na prowadzeniu mojej firmy i korzystaniu z okoliczności, które mam jako młody człowiek. To znaczy relatywnie niskich kosztów życia, po to, żeby inwestować i budować kapitał. No i do pierwszych nieruchomości bez kredytu jest na pewno bliżej niż dalej i tego należy się trzymać. Krok trzeci po otrzymaniu wypłaty to odłożenie pieniędzy na tak zwany fundusz awaryjny. Fundusz awaryjny to jest nic innego jak poduszka finansowa, poduszka bezpieczeństwa, czy też niektórzy mówią środki na czarną godzinę. Generalnie wszystko oznacza to samo. Standardowo zaleca się taką poduszkę w wielkości od trzech do sześciu miesięcznych wydatków. Jeżeli miesięcznie wydajesz na życie cztery tysiące złotych, to twój fundusz powinien wynosić minimum między dwanaście a dwadzieścia cztery tysiące złotych. I to powinny być środki, które są łatwo dostępne. To znaczy, nie powinniśmy inwestować ich w akcje czy też w złoto, no bo wtedy nie mamy ich pod ręką, nie możemy ich wydać nagle na już w pewnych przypadkach. Takie pieniądze należy mieć pod ręką, czy to w formie właśnie gotówki, czy też na koncie oszczędnościowym, gdzie w każdej chwili możemy je wydać. Takie pieniądze to zabezpieczenie przed niespodziewanymi wydatkami, które prędzej czy później spotykają każdego z nas. Jest to też zabezpieczenie chociażby przed utratą pracy czy utratą głównego źródła dochodu. Krok czwarty po otrzymaniu wypłaty to zainwestowanie I K E oraz I K Z E. Niezależnie od tego, czy masz dwadzieścia lat, tak jak ja, czy też czterdzieści, zawsze jest dobry moment na to, żeby pomyśleć o swojej emeryturze. Oczywiście masz prawo się ze mną nie zgodzić, ale jako przedsiębiorca, jako osoba, która w młodym wieku zaczyna dbać o własne finanse, no nie wierzę w piramidę zwaną zusem, szczególnie że już dziś prognozuje się dla mojego pokolenia stopę zastąpienia na poziomie poniżej dwudziestu pięciu procent. Co znaczy, że gdybym zarabiał, dajmy na to dziesięć tysięcy złotych, no to na starość mogę liczyć na dwa tysiące pięćset emerytury lub mniej. No i teraz zadajmy sobie pytanie, czy za czterdzieści pięć lat dwa tysiące pięćset złotych wystarczy nam na to, żeby chociażby kupić jedzenie.
Obawiam się, że nie. Dobrym pomysłem jest zadbanie o emeryturę na własną rękę, zamiast oczekiwania, że coś spadnie nam z nieba. W Polsce mamy kilka ciekawych opcji i wśród nich są właśnie I K E oraz I K Z E. Indywidualne konto emerytalne i indywidualne konto zabezpieczenia emerytalnego. Dają Ci one możliwość inwestowania pieniędzy w określonej limitem kwocie każdego roku, czy to w akcje, obligacje, czy też E T F-y. Jeżeli wytrwasz w tej inwestycji do sześćdziesiątego lub sześćdziesiątego piątego roku życia, zależnie od rodzaju konta, to nie zapłacisz podatku od zysków. Aktywa są w pełni twoje, to nie jest O F E. I jeżeli uznasz w którymś momencie, że chcesz zamknąć to konto przedwcześnie, bo takie są okoliczności, że postanowisz sprzedać swoje aktywa, być może odłożysz na jakąś nieruchomość i potrzebujesz po prostu pieniędzy. No, różne mogą być powody zamknięcia I K E czy I K Z E przedwcześnie, to możesz to oczywiście zrobić. Ale pamiętaj, że wtedy zapłacisz podatki od zysków, które wygenerujesz. I różne podatki będą dla I K E, a różne dla I K Z E. I takie konto I K E możesz założyć w X T B. X T B jest partnerem tego kanału. Jest to polski broker, u którego masz bardzo szeroki wybór akcji i E T F-ów i w tym również możliwość założenia konta I K E, na którym możesz kupować akcje z G P W, możesz kupować akcje zagraniczne, czy też kupować polskie lub zagraniczne E T F-y, budując właśnie kapitał na swoją emeryturę. Jeżeli chcesz założyć konto na X T B, to poniżej w opisie znajduje się link, z którego możesz to zrobić. A jeśli nie do końca wiesz, jak do tego podejść, to tutaj w prawym górnym rogu pojawia Ci się film, w którym dokładnie tłumaczę, jak to zrobić. Krok piąty po otrzymaniu wypłaty to zainwestowanie w samego siebie. Inwestowanie w siebie to coś, co jest trochę tematem oklepanym, choć nie każdy dobrze to interpretuje. Polega to na rozwijaniu własnych umiejętności, własnej wiedzy, kompetencji, czytaniu książek, które bezpośrednio zwiększają czy to wartość na rynku pracy, czy też po prostu potencjał zarobkowy, zakres Twoich umiejętności, które pozwolą Ci, dodatkowe umiejętności, które pozwolą Ci zarabiać więcej pieniędzy. Przykładowe formy właśnie inwestowania w siebie to różnego rodzaju kursy i szkolenia zawodowe, e, nauka języków obcych, rozwijanie takich kompetencji interpersonalnych jak komunikacja, negocjacja, e, również umiejętności takich jak zarządzanie czasem. Kolejnym przykładem może być dbanie o zdrowie fizyczne i psychiczne, regularne treningi, kupienie karnetu na siłownię, zainwestowanie w zdrową żywność lepszej jakości to rzeczy, które też są inwestycją w siebie. To są rzeczy, które statystycznie wydłużają nam życie. To są rzeczy, które sprawiają, że poprawia się nasza sylwetka. A tak jak cię widzą, tak cię piszą. I posiadanie dobrej sylwetki jest zdecydowanie atutem dla każdej osoby.
Dodatkowo dbanie o swoje zdrowie psychiczne w różny sposób, po to, żeby rozładować jakieś stresy, po to, żeby na przykład wyjechać gdzieś na kilka dni, to też może być inwestycja. Jeżeli ktoś jest przepracowany czy zestresowany, to wyjazd kilkudniowy, odizolowanie się kompletnie od tych wszystkich bodźców również jest inwestycją w siebie, mimo że można by powiedzieć, że to jest tylko wydatek na konsumpcję. Kolejny przykład inwestycji w siebie to budowanie sieci kontaktów, czy to takich zawodowych, czy po prostu znajomości, tak zwany networking. Im więcej osób znasz, tym więcej furtek otwiera się w twoim życiu i więcej przeróżnych możliwości, okazji, z których będzie można skorzystać. Krok szósty do wykonania po otrzymaniu wypłaty to właśnie inwestycje już na rynku, w akcje, E T F-y, nieruchomości, złoto i tak dalej. Ostatnim etapem jest inwestowanie tych nadwyżek, które nam zostały. Inwestowanie w akcje polskich i zagranicznych firm. Inwestowanie w E T F-y na globalne indeksy, takie jak S and P pięćset, M S C I World, czy też inwestycje w nieruchomości. I wcale nie muszą być to od razu mieszkania, bo mogą to być grunty, garaże, a nawet rejty. Na moim kanale znajdziesz całą playlistę poświęconą początkującym inwestorom, pełną poradników, jak zacząć inwestować. Znajdziesz również poradniki na temat E T F-ów, na temat obligacji skarbowych, także nawet znajdziesz publiczny portfel dywidendowy, który prowadzę, więc no nie będę się tutaj powtarzał, tylko po prostu odsyłam Cię do materiałów, które się tutaj pojawiają. No i ostatni, siódmy krok to skorzystanie z pieniędzy, które pozostały w dowolny sposób, no bo po to uczymy się je zarabiać, żeby również później móc je wydać. No i te pieniądze, które pozostaną Ci po wykonaniu tych sześciu kroków, tak naprawdę możesz rozdysponować w dowolny sposób. Możesz je po prostu wydać na konsumpcję i zwyczajnie z nich skorzystać. Możesz również te dodatkowe pieniądze przeznaczyć na inwestycje, jeżeli nie są Ci one w danym momencie potrzebne, lub też zwiększenie poduszki finansowej, chociaż tutaj nie przesadzałbym na więcej niż dwanaście miesięcy, bo generalnie większa poduszka nie ma po prostu sensu. Jeżeli uczymy się zarabiać pieniądze, jeżeli uczymy się inwestować, to równie ważne jest, żeby nauczyć się je wydawać. Swoją drogą właśnie umiejętność wydawania pieniędzy to jedna z umiejętności, jedna z lekcji finansowych, o której mówiłem w tym materiale. Finanse osobiste są właściwie trochę jak prowadzenie własnej firmy. To znaczy każdy grosz teoretycznie powinien być rozliczony i mieć swoje konkretne zadanie. Dobra, może nie trzeba być aż tak skrupulatnym, chociaż nie zaszkodzi, ale z pewnością trzeba świadomie rozporządzać pieniędzmi i wiedzieć, na co je wydajemy. Mam nadzieję, że ten film był dla Ciebie pomocny. Jeśli tak, to zasubskrybuj ten kanał, zostaw komentarz z pytaniami albo sugestiami i do zobaczenia w kolejnym filmie.